Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy jego uda mi się poderwać? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty sedno, as mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Koło fortuny. Dołożę kartę. Król mieczy. Dołożę kartę. Rycerz monet. Na spodzie talii jest karta Król monet i to może być tło czytania. Sedno, as mieczy. Logika, myślenie. Człowiek szuka niezawodnego i lojalnego partnera, na którym można polegać. Chce kochać i być kochanym. Chce długich i inteligentnych rozmów. Już nie chce rycerzyka kielichów. Chce dojrzałego króla. Czuje wstręt do kochanków, do przelotnych znajomości, do romansów. Chce wysokich standardów. Powraca szacunek do samego siebie. As mieczy pokazuje taką walkę o partnera. Odbicie mężczyzny innej kobiecie. Dlaczego chcesz odbić innej kobiecie mężczyznę? Czy miło by ci było, jakby inna kobieta odbiła ci faceta, na którym ci zależy? To, co dasz, zrobisz, to wróci do ciebie. To jest świetny czas na pracę nad sobą. To też jest bronienie swoich poglądów, swoich granic. Odbicie faceta drugiej kobiecie nie jest fundamentem do budowy związku. I nie stworzysz z nim związku, lecz luźny romans i tylko romans. Mężczyzna nie weźmie na poważnie kobietę, która go odbiła innej kobiecie. Natomiast skutecznie faceta dowartościowałaś. Wzrosło jego ego. I zaraz będzie rozglądał się za inną kobietą, bo z niego zrobiłaś samca alfa. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Świetna zabawa. Impreza, imprezowanie. Przesadna zabawa. Rozwiązłość seksualna. Emanacja seksem. Człowiek nadużywa przyjemności, nadużywa czyjąś dobroć.
naiwność. Wykorzystuje sympatię drugiej osoby, aby osiągnąć swój cel, aby zdobyć tego mężczyznę. Również może przesadzić z alkoholem. Nadużywa zaufanie bliskiej osoby, aby zdobyć tego faceta. Też jest niepożądana adoratorka czy adorator. To jest również trudność z przyznaniem się do swojego błędu. Natomiast wiedziałaś, że takie zachowanie jest niewłaściwe. I każda z nas o tym wie. I nie ma dla ciebie taryfy ulgowej. Grubo. Ale ja mówię prawdę. Wynik, odpowiedź, rada, koło fortuny, król mieczy i rycerz monet. Rycerz monet jest jedynym z czterech rycerzy, z którym warto jest stworzyć związek. Szału nie będzie, ale będzie stałość i stabilność na wszystkich płaszczyznach. Powstało pytanie. Jedna ze strony, kobieta, zapytała się mężczyzny, który był na imprezie, skąd on jest. Odpowiedział, że Przemyśl. Po chwili odpowiedziała, że to przemyślała i że dalej nie wie, skąd on jest. Ja zawsze mówię i będę mówić, że nie zaczepia się faceta na imprezie, bo wyjdzie taki Przemyśl. I nie będzie wiadomo, czy on nas wziął poważnie, czy chciał nas spławić. To mężczyzna jest zdobywcą i nigdy na odwrót. To mężczyzna powinien mieć wolę, czy chce z nami kontakt. To od niego powinna wyjść inicjatywa, bo ona jemu się spodobała. I tylko w takiej kolejności. Jeżeli od niego wyjdzie inicjatywa do dalszego kontaktu, to jest szansa na stworzenie związku. Pod warunkiem, że ten koleś jest dojrzały. Celowo powiedziałam koleś. Pytanie jest, czy jego uda mi się poderwać? To odpowiadam, że tak. Ale on nie będzie chciał stworzyć coś stabilnego, bo już nas nie wziął poważnie. Żadna jemu pomoc tobie nie pomoże, ale on weźmie to, co jemu dasz. I to jest smutne.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół, bo YouTube będzie wiedział, dla YouTube'a będzie informacja, że ten film jest godny polecenia innym osobom. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.